Z Anglikiem na imię Wiesiek, no ja też wam dziękuję, że mogłem to wysłuchać, bo mi się już nie chce czytać, po prostu mi się nie chce czytać. I tak jak tutaj kolega mówił, Edwin, o tym właśnie, że przeczytał, to na wszystko musi przyjść czas, bo tam kiedyś jak ja bym dostał właśnie tą... Ja przez 20-30 lat nie czytałem tej wielkiej księgi tyle, co na meetingach była czytana, nie? I później jak ją nagrali, trochę ją słuchałem, ale dopiero jak zacząłem na niej pracować, to ją przeczytałem. <clears throat> No i dzisiaj ja powinienem, bo wszedłem w ten dyskurs z tym swoim sponsorem i najchętniej to bym chciał, żeby on teraz powiedział: Wiesiek, masz rację, no bo tu jest jak W napisane, słuchajcie, te 12 na 12 zostało napisane 15 lat po napisaniu Wielkiej Księgi, czyli w 50 roku, no nie, bo Wielka Księga w 35, tak? W 35 to było spotkanie, tam 4 lata po tym, no to coś koło tego. I wam powiem, że, ale mówię sobie tak, mówię, a czy ty jesteś takim znakomitym sponsorem, no nie, dla innych? Czy ty nie powinieneś nieraz tych, z którymi robiłeś program? Tylko ja z reguły, słuchajcie, ja mam coś takiego, że ja się nie boję przyznać, nie? Do tego, że popełniłem błąd, że czegoś nie wiem, czy że czegoś nie rozumiem, nie? Ale no, chciałbym, żeby właśnie, żeby mój sponsor był taki, który po prostu... Ale kolega mi powiedział, mówi: Wiesiek, ty znowu szukasz ideału, nie? <laughs> Chciałbyś, żeby ktoś był idealny, a ludzie po prostu nie są idealni, nie? No i tak mnie tutaj, bo tu jest wyraźnie napisane, że możesz wybrać kogokolwiek, albo lekarza, albo osobę duchowną, której chcę zwierzyć to, co kiedyś mnie nauczył mój pierwszy sponsor Felek. Miałem piąty krok, on mi powiedział: Wiesiek, ja tego nie będę słuchał, co ty masz do powiedzenia. Ty idź do jezuitów na Stare Miasto i tam się wyspowiadaj. I ja tam poszedłem. Ten jak mi powiedział, że mi nie da rozgrzeszenia, żebym wyszedł w ogóle z tej, jak trzasnąłem tymi drzwiami, tak przez 10 lat nie chodziłem do spowiedzi chyba w ogóle. Nie?
No i w końcu później zapiłem, tak jak tu jest napisane. Ci, co pominą ten ważny krok, piąty, mogą zapić. Ja po 15 latach już zapiłem rzeczywiście, bo... I teraz dopiero piąty krok zrobiłem tutaj właśnie na Placu Konfederacji. Tam jest taka, że ani ja nie widzę tego księdza, ani on mnie nie widzi. I tam wszedłem, światełko się zapaliło, zielone, można wejść, wszedłem. I tam się rozpłakałem, poryczałem. On mnie rozgrzeszył, nie? Ja jego nie widziałem, on mnie nie widział. No ale powiedziałem tak, że aż mnie trząchło. I ten, i no jeszcze i to są właśnie takie te, ja jak słyszałem, jak Paweł mówił, że może zaczniemy czytać, ja mówię, kurczę, ile razy ja to słuchałem, ile razy, bo kiedyś to w ogóle Wielkiej Księgi nie było na mitingach, tylko było te 12 na 12, jeszcze mam takie z ksero zrobione. I żeśmy sobie to czytali, nie? I ten. No i wam powiem, że no właśnie nie wiadomo jakim trafem właśnie dojdzie ta pomoc i to rozwiązanie. Dziękuję, że tu mogę dzisiaj z wami być.